Cześć, witam Was na kanale SAGROS. Właśnie zaczynamy testowanie ciągnika HANWO. Dużo słyszałem dobrych rzeczy o tych ciągnikach, że to zainteresowanie nimi jest bardzo duże. Ilość osób, które chce wziąć udział w naszym teście, jest też naprawdę duża. Także co, zasubskrybujcie kanał, włączcie powiadomienia, żeby nie przegapić nowych materiałów. A teraz przydałoby się coś powiedzieć, gdzie jedzie nasz ciągnik testowy.
Siema.
Siema.
Także to co, jedziemy na pole do pana Tomasza.
Mhm.
Ma on Ursusa C trzysta sześćdziesiąt, porównamy go sobie z naszym HANWO siedemset cztery B. Jest to pierwszy wyjazd, dwadzieścia kilometrów od Wyszkowa, zawiezie go nasz pan Marcin, którego już pewnie znacie. siedemdziesiąt pięć koni, pojemność trzy litry, skrzynia dwanaście dwanaście z rewersem. No i co, cztery cylindry też można powiedzieć, wspomnę o czterech cylindrach. I no, pierwszy wyjazd, zobaczymy, jak się sprawdzi na polu u pana Tomasza. Siema.
Siema.
Siema. No to jedziemy.
Jedziemy. No i jak tam, Marcin, jak się jechało?
Bardzo dobrze.
dwadzieścia kilometrów dało radę?
Wygodnie. Dało radę.
No wiedziałem, że da. No to co? Oficjalnie już możemy <laughs> zacząć. Kluczyki mam dla pana też. Proszę bardzo. No i dziękuję.
Dziękuję bardzo. Będziemy testować i sprawdzać, jak się maszyna sprawdzi.
No pewnie, o to chodzi właśnie tutaj. Zobaczymy.
Dobra, to idziemy go uderzać w bendykt. <laughs>
<laughs> Pierwsza jazda testowa, pewnie.
Nie, nie, właśnie tam jest, nie?
To jakiś T H R też ma?
Nie, to jest od gazu ręcznego.
A, to jest jasne.
I tak, musi być do odpalenia dość dobrze ręczny zaciągnięty i rewers na luzie.
A, tu wałek się załącza, tak?
To jest sprzęgło wałka, a tu się załącza wałek. pięćset czterdzieści do przodu tysiąc, do tyłu pięćset czterdzieści.
A ten?
Przedni napęd.
A, tu się załącza.
A, wyjąć to. Tam są dwie zawleczki i się wysunie, nie?
Polowy, no tak, to lepiej, żeby, żeby w coś nie uderzyło.
No, czy dyszel, żeby się nie zablokował, czy coś, nie?
To, to wiadomo, no. No, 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 no.
To sobie go wysunąć i położyć i spokój. Także tutaj nie ma, myślę, problemu.
To jedziemy.
No i jak pierwsza przejażdżka?
No jest to zupełnie różnica niż sześćdziesiątka.
Inaczej.
Ciszej.
No.
A zobaczymy, jak będzie się sprawował w polu.
No. Oby kolejne godziny też takie super były jak te pierwsze.
Będziemy testować.
O to chodzi.
Nie damy mu odpocząć przez te trzy dni.
Mam nadzieję, mam nadzieję.
Dobra, jeszcze kółko zrobię.
Jesteśmy już u pana Tomasza na gospodarstwie, także witam.
Dzień dobry.
Jak pierwsze wrażenia z ciągnika Hanwo, wygląd, jak panu się przy, ta pierwsza przejażdżka podobała?
No tutaj takie małe kółko po podwórku. No jest to nowa maszyna.
Mhm.
Wygląd ma, jak widać, całkiem w porządku, więc nawet powiedziałbym, że bardzo dobry.
Mhm.
No zobaczymy, jak się będzie sprawować w polu.
Mhm. I na jakie potrzeby pan by wykorzystał ten ciągnik, jak teraz go pan ma?
Na obecną chwilę to będzie około tam czterech hektarów, może, może pięciu.
Mhm.
Do uprawy, zasiewów, więc będzie na pewno miał co robić.
Mhm. Dotychczasowo widzę, że Ursus C trzysta sześćdziesiąt był.
Tak, wysłużona maszyna, ale daje radę, nie można narzekać, no wiadomo, stan <laughs> jest jaki jest, ale, ale swoje prace też wykona, no nie ma lekko, bo jest jako jedyny główny ciągnik no, w nie za dużym gospodarstwie, więc
Mhm. Mhm. Czyli tak naprawdę teraz Hanwo na wypożyczeniu po prostu zastąpi Ursusa przy codziennych pracach.
tak, tak, na, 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 tę, na tę, na obecną chwilę tak, no jest w planach zakup jakiejś nowej maszyny, więc zobaczymy, jak to, jak to będzie.
Myśli pan, że nowy ciągnik podoła roli staremu, czy?
Yy, no myślę, że będzie miał dużo lżej, ale oczywiście sześćdziesiątka też nie zostanie zapomniana, też będzie swoje prace wykonywać.
Mhm. Oczywiście. Dobrze, no to zostawiam pana z ciągnikiem. Wrócimy po testach. Bardzo było miło poznać.
Zapraszam.
Wrócę na pewno za parę dni.
Mi również będziemy pracować.
No i co? Wróciliśmy do pana Tomasza po paru dniach testów. Zobaczymy, jak ciągnik Hanwo sobie poradził. Także co? Chodźcie, zobaczymy, jak to wygląda.
Jesteśmy już u Panu po paru dniach. Chciałbym spytać, jak ciągnik się sprawdzał, jakie miał zalety, jakie plusy, co się może popsuło, co się nie popsuło, co było na plus.
No na plus to na pewno był duży przeskok z posiadanego przeze mnie traktora z Ursusa C trzysta sześćdziesiąt. No, jest komfortowy.
Hmm?
No, pomyślałbym może nad lepszym jakościowo fotelem, ale nie ma, nie, nie ma co tutaj mówić, że jest źle, jest dobrze. Yy, też tutaj jest serwis odnośnie pływaka, bo też coś tam się mogło stać w zbiorniku paliwa, ale to.
No ale właśnie po to są testy, właśnie po to rozdajemy te HANWO na testy, żeby sprawdzić jak się, bo załóżmy, że ten ciągnik by został przez kogoś kupiony i kogo by się wydarzyło klienta, to już wiemy, że na co zwracać uwagę przy następnych sprzedażach, przy następnych serwisach.
A jak odczucia ogólnie z pracy i jazdy ciągnikiem?
Yy, jazda na plus jak najbardziej. Praca również komfortowo mi się pracowało, wydajnie, bo no szybciej, dużo szybciej się zrobiło w polu niż, niż sześćdziesiątką.
Mhm.
No sprzęt również też większy, więc już dodatkowo, przykładowo przy oraniu dodatkowo jedna skiba, więc no i prędkość też zupełnie inna, więc, więc no szybciej się pracę zrobiło, no na pewno.
Mhm.
Dla mnie na plus jak najbardziej.
A jak wyciszenie? Może zwrócił Pan na to uwagę, czy...
No nie mam porównania w nowych traktorach z innych marek, ale no do Ursusa mogę porównać, że ciszej, nie?
Mhm.
To na pewno ciszej. Więc to no przyjemnie. Jeździł ze mną siostry syn, więc można było z nim porozmawiać.
Nawet o...
<laughs> Więc było w porządku, nie, nie jest głośno, jest radio, można było muzyki posłuchać. Klimatyzacja też również działa. No, dni akurat były takie, że było ciepło w środku, no jest duże przeszklenie, jest widoczność odpowiednia, więc i słońce operuje w środku też odpowiednio, tak?
No.
Więc ta klimatyzacja no sprawdza się jak najbardziej.
Okej, czyli w porównaniu do Ursusa, tą pracę jaką pan wykonał HANWO, to Ursusem w ile pan wykonał? Tak mniej więcej.
No myślę, że ze dwie godziny dłużej bym to robił.
Czyli dwie godziny różnicy. No całkiem sporo
No,
Sporo,
na
no sporo, sporo,
sporo.
perspektywie tygodnia.
tak? No i wiadomo, no na, z takim sprzętem na uwrociach też jest, no trzeba jednak tą sześćdziesiątką trochę inaczej manewrować niż tutaj z przednim napędem, ze wspomaganiem. Ja wyrażam swoją opinię, że jest godny polecenia sprzęt.
Co do pływaka w zbiorniku paliwa, przyjechał serwis, zostanie wykonana szybka naprawa i ciągnik będzie działał jak nowy.
Tak, więcej by motogodzin napytał, nie?
No i po szybkich naprawach ciągnik znowu działa, wszystko jest na swoim miejscu i działa jak powinno.
Jak widzicie, ciągnik już swoje popracował, trochę się ubrudził i właśnie teraz znowu wraca do pracy, a my razem z nim zobaczcie, jak sobie radzi.
Czerwona bestia za nami właśnie już pracuje. Jak możecie zauważyć, część pola już jest zaorana, została ta część. No i co? Możemy teraz popatrzeć, jak bestia sobie pracuje.
No i już po skończeniu pracy, jak się pracowało?
Praca wygodnie wykonana, szybko, jest jak najbardziej na plus.
Pływak nie dokuczał już podczas pracy?
Nie, już teraz wszystko w porządku.
Już wszystko w porządku.
Szybki serwis i można było działać.
Yy... Tak jeszcze patrząc na czas, no to zeszło nam się tutaj może z pół godziny, także chyba ciągnikiem jechało się szybko, w pracy dawał radę.
Praca wykonana szybko, no tak jak mówiłem, jest zupełnie inna prędkość. No plus jedna skiba, więc praca szybciej na pewno zrobiona.
No było widać, że tempo było dobre.
<laughs> No, dokładnie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Życzę powodzenia w dalszych pracach.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam Was, żebyście obejrzeli odcinek z Hanwo, który już był u nas na kanale. Przed nami dużo chętnych, jest ich ponad dziesięć na przetestowanie ciągnika Hanwo. Chętnych zapraszam do kontaktu, żebyście zgłaszali się i też na pewno do Was przyjedziemy. Na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę, śledźcie kanał. A teraz co? Zuzia, Twoja kolej.
Ja to już dawno subskrybuję i nawet skomentowałam coś.